A teraz zapraszam Was do zobaczenia trzeciej części wywiadu, jaki zrobił ze mną Krzysztof Sarnecki. Zobacz sobie część jeden i dwa, aby poznać kontekst całej rozmowy. Dużo wartości, dużo merytoryki. Polecam część trzecią.
Mhm.
U nas jest ciekawa, ostatnio była ciekawa sytuacja, że pożegnaliśmy się z dwoma osobami od zespołu, bo jak sobie analizowaliśmy później to, że one nie, nie rozumiały, jak duża wolność u nas jest i one chciały być pilnowane, ścigane, rozliczane, a my woleliśmy im podziękować, bo my nie chcemy mieć takich ludzi wokół siebie.
Mhm. Tak. Mhm.
Ja nie chcę musieć aktywować sobie trybu takiego lidera, który a, ich złapie teraz, bo pozostała część zespołu jest wręcz samozarządzalna, bo wiemy, jakie są cele, jakie są cele, kierunki, wiemy, co mamy robić.
Mhm.
I ja nie chcę musieć komuś przypominać, że ma zrobić zadanie swoje.
No tak, to jest twoja dodatkowa praca i w ogóle funkcja, którą nie musisz chcieć pełnić.
Tak. Tak. I nawet, i nawet <laughs> tego, że ma, mieli super kompetencje, takie twarde skille techniczne,
Renata, nowość dla nas, co?
Mhm.
które nam były bardzo potrzebne w firmie, to nie mieli tej odpowiedniej postawy.
Twarde skille techniczne.
Twarde?
Czyli ktoś, nie umie zakodować linijkę kodu, ale nie potrafi z nami w interakcji być w odpowiedni sposób.
No tutaj jest bardzo ciekawa rzecz.
To jest bardzo ciekawe.
To ja się, to ja się podzielę jedną rzeczą.
O zarządzaniu.
Ja stworzyłem ostatnio taki model, który wdrażam w tym momencie, mianowicie tak zwanych swimmersów i floatersów. Swimmersi to są ci, którzy zagarniają wodę i płyną, floatersi się utrzymują i w firmie muszą być jedni i drudzy.
Mhm.
I teraz, żeby ci ludzie byli zmotywowani, a to są dwie różne grupy, a obie powinny być zmotywowane, żeby firma szła do przodu, to co jest bardzo ciekawe, wszyscy muszą mieć inicjatywę, no ale jak floater, czyli ten, który się utrzymuje na wodzie, floating, tak?
Mhm. Tak.
Jak, ja, jaką mu dawać decyzyjność? No, floater ma swój stół i jemu trzeba pozwolić na tym stole podejmować decyzję, ale on chce mieć ograniczenie do tego stołu, ale on chce mieć decyzyjność, to jest zmotywowany.
Mhm.
Natomiast swimmer mówi, ty mi nie dawaj mojego stołu, ty mi pokaż kierunek, ja chcę wymyślać, co się dalej dzieje.
Mhm.
Tak?
Mhm.
I są takie osoby, i są takie osoby. Czyli rodzaj motywowania, czy wspomagania ich motywacji yy, polega na tym, że dobierasz jakby yy, strefę ich swobody działania, podejmowania yy, działania. I to jest, to jest mocne. Nie, nie ma jednej linijki, którą przykładasz do wszystkich, tak?
Mhm.
Bo to jest błąd, szczególnie w sprzedaży.
Mhm.
W sprzedaży te indywidualności i tak dalej, to już jest rozrywka jeszcze bardziej wysublimowana.
Bo sprzedawca potrafi sprzedać, że potrafi sprzedać.
Że co?
Że potrafi, sprzedawca potrafi sprzedać, że potrafi sprzedać. Ja to akurat zrozumiałem.
Co nie równa się sprzedaż.
A, okej. Okej, to nie równa się sprzedaż.
Kompletnie to może być. Tak, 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 tak.
Okej, rozumiem, rozumiem. No właśnie. E, To jest ciekawe, bo to jest e, tak naprawdę o zarządzaniu, prawda? I o tym, że teraz e, zarządzanie też inaczej wygląda, że tak naprawdę osoby zarządzające w tym momencie muszą zastanawiać się po prostu nad tym, w jaki sposób mm, pozwolić pracować ludziom, a nie na przykład właśnie ich sprawdzać, kontrolować i tak dalej. Czy ja to dobrze rozumiem?
No, myślę, że myślę, że tak.
Czy źle? <laughs> Czy, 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 czy coś...
Nie, nie, nie wiem, jak tobie się pracuje.
Mnie się bardzo dobrze pracuje.
A, dziękuję bardzo.
Zastanawiam się, zastanawiam się tak naprawdę, czy jestem floatersem, czy swimmersem.
<laughs> A.
E, ale ja chyba lubię mieć stół. <laughs> No, aczkolwiek nie wiem.
Ty jesteś, ty jesteś na pograniczu. Ty jesteś osobą, która w momencie, kiedy nabierzesz pewności troszkę siebie i poczujesz, że możesz wykraczać, to wykroczysz i będziesz, będziesz, zaczynasz jakby płynąć.
Mhm.
Tak. Natomiast ciągle jeszcze uciekasz do strefy komfortu, z czym sobie świetnie dać radę, tylko że trzeba pamiętać, swimmer a floater to nie jest lepszy, gorszy, gorszy, lepszy.
Tak, dokładnie.
Tak to rozumiem.
Jeden i drugi. To, to jest, wszystko jest równie, równie istotne, tak? Także
Ten typowy case, że ludzie myślą, że introwertycy są gorsi ludzie.
Mhm.
Nie, to musi być ekstrawertyczny.
Mm.
Nieprawda.
No właśnie, bo to jest też takie znamienne dla tych czasów, prawda?
Albo może ekstra...
Bądźmy ekstrawertyczni po prostu, energiczni i tak dalej, ale...
że introwertyk nie może być sprzedawcą, introwertyk nie może być szefem. To jest nieprawda.
to jest
Ja jestem
Mhm.
prawda.
ekstrawertyczny. Ja myślę, że mam ze trzydzieści procent introwertyka.
Ty jesteś, ty jesteś ekstrawertyczny?
Nie zauważyłeś.
Ekstrawertyczny?
Żartuję.
Tak, ale <laughs> ludzi szokuje to, że mam takie dwadzieścia do trzydziestu procent introwertyka. Ja to mam, gdy jestem zbyt przebodźcowany ludźmi. Miałem bardzo intensywny pod kątem kontaktu z ludźmi maj, mnóstwo konferencji, wystąpień i tak dalej.
Mhm.
I później mój introwertyk mówi, okej, nie, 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 idziemy do, do, do jamy, nie, na miesiąc przynajmniej.
Wystarczy.
Więc wtedy idę do komputera, idę do kamery, bo tu już nie ma interakcji z tymi ludźmi.
Jamy. Tak.
Więc mając świadomość tego, że mam w sobie również introwertyka, nie jestem sto procent inter- ekstrawertyk, też mogę lepiej sobą zarządzać i energią.
No chyba samoświadomość ma po prostu tutaj <laughs> ogromne znaczenie.
To, to tutaj bym... Tak, to, to, natomiast tutaj jest pewien przekaz dla, dla naszych słuchaczy czy, czy, czy widzów.
Tak.
Tak, to bym powiedział, to, bo bardzo ważną rzecz powiedziałeś, ja tylko dodam pewną sprawę. Mianowicie my y, y, lubujemy się w klasyfikacjach.
Mhm.
I Daleki Wschód bardzo różni się od, od szczególnie Europy. Tak? No Europa jest, jest bardzo, bardzo inna, tak? Y, skostniała i tak dalej. Szczególnie Europa Zachodnia. Y, już to powiedziałem wcześniej, ale będę podkreślał, bo to też nam pomaga wychodzić z takiego kokonu y, drugorzędności. Co jest bzdurą, bo dzisiaj Polska jest absolutnie, tak, Polska jest absolutnie numer jeden, jeśli chodzi o dynamikę rozwoju.
Polakom. Mhm.
Ekonomicznie wiadomo, że to jest kraj, który będzie dominował w Europie w najbliższych dziesięciu do piętnastu latach. Znaczy George Friedman w swojej książce sto lat do przodu napisał to, tak? Napisał, że Japonia, Chiny się rozpadną, Indie, a Turcja, Polska, Stany Zjednoczone, no i Rosja, która zawsze będzie tym, ma naj, najgorszy układ geopolityczny, zawsze będzie walczyć.
Mhm.
I, i, i Polska już w tym momencie, te kraje Śródmorza, to wszystko, co się dzieje, to, to, to idzie w tym kierunku, tak? Bo, bo Europa Zachodnia degraduje się właściwie, no to taka jest natura rzeczy, sinusoida, tak? Pod koniec dziewiętnastego wieku niemieckie było symbolem największego dziadostwa i, i, i szajsu, tak? W dwudziestym wieku poszli w górę. Teraz to się dzieje z Polakami, a Niemcy jadą w dół, tak? A, ale przekaz dla, dla naszych słuchaczy, widzów. Otóż to, żeby być, nie ma czegoś jak lepiej, gorzej. Daleki Wschód, kiedy, kiedy bierze do ręki jakąś rzecz, tak? No to powie, to jest jakiś tam spinacz, nie wiem jak to nazwać, I, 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 I my patrzymy na to, że to jest kategoria przyborów jakichś do czegoś tam biurowych, one leżą do rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Chińczyk, Japończyk, no Japończyk nie tak bardzo, ale, ale Chińczyk, Daleki Wschód generalnie rzecz biorąc, szeroko rozumiany, on zawsze patrzy procesowo, tak? Dlatego Chińczyk jak wysiada z, z, z samolotu, zachowuje się inaczej niż jak wysiada Europejczyk. Europejczyk mówi brzydkie, ładne, nieładne, straszne, tragiczne, fenomenalne i tak dalej. A Chińczyk wychodzi i mówi, ciekaw jestem, z czego wynika, że to takie jest.
Mhm.
Mhm.
I ta procesowość patrzenia jest jakby kluczem. I teraz do czego ja dążę? Jaka puenta dla, dla naszego widza, słuchacza? Otóż pamiętaj, że to, co się liczy, to liczy się to, czy jesteś autentyczny, czy realizujesz siebie. I nie ma czegoś takiego jak lepszy, gorszy. Owszem, ty możesz umieć pewną rzecz zrobić lepiej, a pewną gorzej, ale to ci nie klasyfikuje.
Mhm.
I teraz, jeżeli będziesz starać się być kimś innym, dlatego trzeba bardzo uważać na influencerów, którzy kreują obraz taki, rób tak i tak będzie
Mhm.
Mhm.
dobrze.
Mhm.
Natomiast ci, którzy uruchamiają w nas myślenie, tak? Ci, którzy pokazują mechanizmy, które powodują, że ja zaczynam e, akceptować samego siebie, jakim jestem, a następnie dostają narzędzia, z których mogą sobie wybrać, to to jest klucz.
Tak, bo narzędzia to jest trochę co innego niż mówienie komuś, że masz być taki czy taki.
Czyli, i, czyli floater, swimmer, czy tak jak powiedziałeś, ekstrawertyk, introwertyk, tu nie ma lepiej, gorzej, bądź sobą.
Czy...
Ale teraz, jak idziesz na ring i masz złamane żebro, to ustawiasz się tak, żeby w niej nie dostać.
Mhm.
Czyli jeżeli jesteś introwertykiem, ustawiaj się w takim kierunku, rób takie rzeczy, które będą pomagać ci się realizować, tak?
Mhm.
Natomiast akceptuj siebie od początku do końca i to dotyczy każdego wymiaru zresztą. Nie jest to proste dla ludzi, którzy zostali wychowani w naszej kulturowości, tak?
Mhm. Ja dużo mówię o tej filozofii hustle, czyli ciśnięcia i mnóstwo Polaków tego nie rozumie i ostatnio też dużo było wokół tego zamieszania u mnie na kanale.
Tak.
Nawet nie hejtu, tylko okej, okay, o co w ogóle z tym chodzi? Ja hustle rozumiem tak. Jeżeli coś chcę osiągnąć, to robię to, co trzeba zrobić, aby to osiągnąć. To ma swoją cenę. Cenę taką, że na przykład trzeba, nie wiem, więcej pracować, mniej spać w okresie realizacji tego celu. A ludzie mówią, ja nie chcę w ten sposób pracować, a jednocześnie mówią, ale chcę mieć ten cel. Mówię, no to jest moja droga, ja tak potrafię. Trzeba hustlować, żeby to osiągnąć. Pokazuję, jak to działa. Chcesz, bierz, spoko, nie chcesz, luz. Ludzie często myślą ten hustling takim struggle pornem, nie? Że, że chcę pokazywać, chcę, że, że, że chcę, nie?
Struggle porno. Wow!
Że,
Tego też nie słyszałam akurat.
Tak, tak.
Struggle porn.
że, że, że chcę pokazywać, jak bardzo umęczonym przedsiębiorcą jestem, jak bardzo dużo godzin pracuję.
A tak.
A to nie jest prawda. I dla mnie hustle, to filozofia, która mi bardzo pomaga.
Okej, czyli to jest takie lekkie tak naprawdę działam, działam, ale że to, to, to nie jest... No nie skupiamy się na tym, że o Boże, tyle po prostu muszę pracować i nie śpię po nocach.
No nie, w tym miesiącu pracowałem milion godzin, nie? To jest taki główny statement na twoim biurku.
Mhm.
Nie.
Tak.
Ja mówię, że w tym tygodniu, w miesiącu pracowałem bardzo dużo i osiągnęliśmy to, to i to, bo to było skuteczne.
Mhm.
I też to porównuję do śmigania Formułą jeden, że śmigam, ale jeżdżę do pit stopu, wymienić sobie oponki, napić się wody i to nie jest ciągłe zapierdzielanie w tym kółeczku. Ludzie mylą to właśnie. Więc widzę albo hardkorowych pracoholików, albo hardkorowych leni.
Mhm.
A jest mnóstwo miejsca pomiędzy, tak jak właśnie powiedziałeś. Nie jesteś ani leniem, ani hardkorowym pracoholikiem.
Mhm.
Wybierz sobie, kim chcesz być dzisiaj. W poniedziałek pracujesz, wtorek odpoczywasz i dopasowuj.
I czego potrzebujesz, żeby te swoje cele osiągnąć?
Tak, jeżeli jesteś szczęśliwy z tego, co masz, luz.
Mhm.
Ale jak narzekasz, to jest stop bitching, start doing i bierzemy się do roboty. A ludzie próbują mieć bez tego, bez tej ceny osiągnięty cel.
No tak, ale to daje im e, możliwość narzekania właśnie, a dużo ludzi chyba po prostu lubi narzekać, mam wrażenie.
To się już, tyle, że w Polsce to już się coraz to, to, to zjeżdża bardzo w dół, tak?
<laughs>
Szczególnie z nowym pokoleniem, no bo już młodsze pokolenie się zachowuje zupełnie inaczej, ale powiem w ten sposób.
Mhm, ta tendencja.
Ja jestem, jestem
Ty w ogóle bardzo pozytywnie myślisz o Polsce i o polskim biznesie, prawda?
z kilku względów. Raz, że jestem realistą i oceniam to, ale mam też porównanie.
Mhm.
W związku z tym większość Polaków nie rozumie tego, jak Polska niesamowicie idzie do przodu.
Mhm.
Ja tu w ogóle się nie odnoszę do polityki. Od razu mówię, nie przypisuję tego
Mhm.
Tak.
nikomu w tą czy w tamtą stronę. Ja powiem nawet w ten sposób, bez względu na to, jak, jaka opcja polityczna w Polsce w tym momencie byłaby, Polska i tak się będzie rozwijała, bo, bo, nie, bo my mamy
Się dopasujemy do realiów.
Właśnie, bo to jest jakaś elastyczność.
geopolityczny układ, który jest zdecydowanie lepszy. Druga sprawa to jest kwestią też naszej mentalności, umiejętności działania w tym środowisku, które teraz jest. No, wiecie co, to, to, jest, to, jest, to jest pewien układ, który w pewnej sytuacji bardziej lub mniej pasuje. No to właśnie pasuje w tym momencie nam. I to już nie jest pięć minut teraz, tak? Ja uważam, że to jest pół godziny, a nie pięć minut w historii, które, które się dzieją. Druga sprawa, ja się wychowałem za granicą biznesowo, zawodowo. dwadzieścia lat mieszkałem, wyjechałem jak miałem dziewiętnaście lat, wróciłem jak miałem czterdzieści.
Tak.
Jak się mieszka za granicą, Polskę się postrzega inaczej, człowiek jest, zaczyna być wyczulony.
A jak?
Wiesz, zależy ci na tym bardziej. Zaczynasz to widzieć, bo, bo, bo tożsamość pogłębiasz sobie, kiedy jesteś za granicą.
Mhm.
Ta polskość cię, cię buduje, tak?
To prawda.
Oczywiście no, ja jestem specyficzną osobą, bo, bo ja zawsze się tak tym szczyciłem, dlatego za granicą zbudowałem to, co zbudowałem, centrum edukacyjne, przez przeszło sześćdziesiąt tysięcy osób, gdzie, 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 gdzie po prostu dzieci na przykład urodzone w Stanach Zjednoczonych przychodziły, przychodziły do szkoły polskiej i tam miały o wiele lepsze warunki niż w szkole amerykańskiej.
Mhm. Ale warunki masz na myśli co?
Nawet techniczne, no.
Aha.
Komputeryzacja, tego typu rzeczy, tak?
Mhm.
W, w tych czasach, kiedy ja zakładałem szkołę, tak?
Mhm.
Yy, yy, jakie to było postępowe, więc te dzieci wchodziły i dla nich polskość była czymś fenomenalnym, bo my to, to mamy, a tam, tam, tam nie mamy, tak?
Mhm.
Yy, i, I człowiek jest bardzo wyczulony. Ja bardzo nie lubię, jak się negatywnie mówi o Polsce, natomiast potrafię rozmawiać o negatywach.
Mhm. Mhm.
Ale takie, i to nie jest pod publiczkę u mnie, to, to wiesz o tym, bo ludzie, którzy mnie znają, wiedzą o tym, że to nie jest pod publiczkę.
Tak, to zdaję sobie sprawę.
Ja też potrafię nazwać minusy i tak dalej. A natomiast faktycznie taką, takim elementem, który nas bardzo obciąża, to jest to, że my nie mamy punktu odniesienia. My, my, my sobie nie zdajemy z tego sprawy, że jesteśmy niezwykle dynamiczni i dzisiaj na przykład wiedza w obszarze sprzedaży, H R-u, zarządzania jest o wiele wyższa niż w statystycznej firmie niemieckiej.
Mhm. Mhm.
W ogóle, to w ogóle nie ma, nie ma porównania.
To chociażby przykład firmy Marcina, która po prostu stosuje jakieś nowa-, innowacyjne rozwiązania.
Tam to jest totalny beton.
Tutaj przyznam, że Dominika mi przed chwilą, zanim tutaj weszliśmy do studia, zdradziła, że właściwie nie macie teraz biura.
Bo nie jest...
Bo nie jest wam potrzebne.
Work doesn't happen at work.
Y, proszę?
Praca nie dzieje się w biurze. Taką mamy strategię działania.
Tak. No właśnie, jakby to jest y, po prostu dostosowanie narzędzi, którymi się w pracy posługujecie, do potrzeb waszej firmy. Wasza firma tego najwyraźniej nie potrzebuje i polskie firmy jak najbardziej są w stanie w tych czasach y, najwyraźniej e, wprowadzać takie zupełnie niestandardowe rozwiązania.
Tak. Pracujemy z teamami zdalnymi. Mhm. Ale to jest znowu bardzo indywidualne. Czego potrzebujesz?
Mhm. No tak, no tak jak powiedziałam, że dla was to jest...
Jakie masz cele? Jaki chcesz mieć lifestyle? Co chcesz robić? Wielu biznesów nie możesz realizować zdalnie. I słyszę na przykład, no ja nie mogę tego robić.
Mhm.
Co robisz? No, nie wiem, mam gabinet stomatologiczny. Mówię, możesz to robić zdalnie, ale nie dzisiaj. Możesz w ciągu roku, dwóch, trzech przygotować się do przejścia na model pracy zdalnej, gdzie nie będziesz robić operacji w buzi u pacjenta, ale będziesz uczyć, jak to robić, pokazywać, jak to robić, sprzęt sprzedawać, mówić o tym sprzęcie. I sto milionów opcji jest. Więc znowu podjąłeś decyzję, że robisz to, ok, chcesz inaczej, podejmij inną decyzję i zmień ten kierunek.
Mhm.
Nie, nie mogę, bo co, mam kredyt. No dobra, no to wymyśl, znowu wymyśl, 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 dopasuj. Bo to łatwo jest powiedzieć, że...
No i rozumiem, że Krzysztof, ty uważasz, że w Polsce teraz całkiem jest dobrze z tym wymyśl.
Hmm?
Czyli to nie chodzi o to, czy jest dobrze, czy nie, bo to jest pojęcie bardzo względne.
Tak, oczywiście.
Natomiast zdecydowanie najlepiej w Europie. To w ogóle
Okej, to jest ciekawe.
ja mam porównanie, ja pracuję z wieloma firmami zachodnimi, tak?
Mhm.
Ja pracuję z firmami polskimi, z wieloma firmami, które są z Europy Centralnej, Środkowej i tak dalej. Bo to jest, to jest jakby moja codzienność, tak?
Mhm.
No i to ja się spotykam z właścicielem średniej, mniejszej, nie, nie może malutkiej, ale mniejszej firmy w, w, w Polsce, to ja zawsze jestem, zresztą ty to znasz na co dzień, że ja jestem uśmiechnięty, tak? Jak ktoś dzwoni do, dzwoni do mnie z Serbii, z Litwy, z Rosji i tak dalej i, i chce, żeby z nimi pracować, ja mówię, super, to fajni ludzie. Jak ktoś dzwoni do mnie z Europy Zachodniej, to od razu nam się pojawia tak jak, kurczę, znowu będę beton rozwalał. Tak? To jest pierwsza rzecz. I to jest bardzo charakterystyczne. Oczywiście to się nie odnosi do stu procent, ale to się odnosi do y, jednak statystyki, która jest druzgocąca, druzgocąca.
No bo ani ty, ani, ani ty, ani ja nie jesteśmy typowymi Polakami, teraz mówię to stereotypem, ale mam taką małą, małą opowieść szybką, że jak byłem u żony w odwiedziny w szpitalu, to jak wyszedłem, to jej koleżanki, które były na łóżkach obok, powiedziały, że pani mąż bardzo dobrze po polsku mówi.
No właśnie.
Znaczy, ja ci, ja ci dam przytyk, bo ilość słów...
Rozumiem, że jesteś absolutnie Polakiem w stu procentach, bo twoje nazwisko też może być
Tak, tak. Made in Poland, tak.
Tak, tak.
Made in Poland.
Ale znaczy, dam ci taki przytyk, ale oczywiście tutaj twoje używanie słów angielskich ma, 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 ma swoje osadzenie.
Okej.
Natomiast wiesz, ja jestem i Polakiem, i paszportowo też Amerykaninem i ja się tam wychowywałem biznesowo, ale ja nie używam tylu słów angielskich na co dzień, także tego...
Wiesz, ale to wynika stąd, że po pierwsze pracuję z angielskimi
Ja używam.
Wiem.
autorami, na co... Ja się nie tłumaczę, tylko nie tobie, ale wam, tak.
Tak, tak. Tak.
Mhm.
Że ja żyję tym, ja czytam po angielsku po to, żebym mógł po polsku wydawać książki.
Tak.
Jest paradoks.
Czy ja konsumuję, nie wiem, wiedzę moich autorów po angielsku, żebym mógł ją dopasować, przedstawić Polakom?
Właśnie mam dla ciebie pomysł na książkę.
Mhm.
Ja się kiedyś skontaktowałem z wydawnictwem e, e, Harvard Business Review, no,
H B R.
ale chyba z nim, chociaż nie pamiętam dokładnie, e, bo chciałem sam wydać książkę e, właśnie z dziedziny negocjacji. Jest absolutnie numer jeden książka, jaka została wydana. To jest, to jest bardzo wąskie pole, zawodowe negocjacje są bardzo wąskim polem, wbrew pozorom. E, to jest, to jest, to jest mój zawód. E, I właśnie przy okazji może się tym zajmiecie. A, bo jest rewelacja.
Sprawdzimy, zobaczymy.
No tak, tylko ja z tej książki sprzedam w ciągu roku z pięć tysięcy. Od razu ci mówię. To już jest wystarczająco, żeby się tym zająć?
No to super. Fakturę mogę wysłać od razu?
Yy, jak najbardziej. Yy, oczywiście, że tak. Nie wiem tylko, czy cię stać na to.
Pomniejszymy o prowizję, się dogadamy.
Dobrze, okej, fajnie, dobra.
Myślę, że na pewno jakoś się dogadacie.
No.
Natomiast skoro już mówimy o książkach, to, to jak to jest z tymi książkami? Bo no właśnie Marcin, YouTube, Instagram, Facebook, webinary, live'y i tak dalej, a i, i wydawnictwo. <laughs> Tak naprawdę.
Ale masz taką minę zdziwioną, jakby jakaś sprzeczność była, albo w ogóle...
No, czy to jakby tak naprawdę, czy książki nadal opłaca się wydawać? Dlaczego nadal jest sens czytać książki, skoro można posłuchać filmików?
A to nie jest pytanie do mnie, to jest pytanie do, do gatunku ludzkiego, nawet nie Polaków, ale do ludzi.
Aha. No, co, tym, co, co myślisz na ten temat jako osoba, która jednak oscyluje w tych obszarach?
Ludzie kupują książki w takich ilościach, które pozwalają mi realizować moje cele biznesowe i życiowe.
A jak to jest z tobą? Czy ty też czytasz?
Bardzo pragmatyczna odpowiedź, ale
No,
Bardzo, bardzo.
bardzo konkretna.
tak, tak. Czyli to jest...
No tu chapeau bas, bo ty to robisz skutecznie, tak?
Wiesz, na poziomie mm, romantyzmu mówię ja i moja wspólniczka, że kochamy książki, jest to prawdą. Ale to, że kocham książki, nie powoduje, że zakładam sobie wydawnictwo i wydaję pieniądze i czas, energię w ten biznes.
Mhm.
Gdyby to się nie spinało jedno z drugim, czyli przecięcie się pasji z potrzebą rynku, to byśmy tego nie robili. Gdybym kupował książki innych wydawców, niech oni się tam męczą. Jak chcę sobie kupić książkę za pięćdziesiąt złotych, sobie kupuję, ja nie robię wydawnictwa, żeby tę książkę mieć.
Tak.
Niektóre książki wolę sam przeczytać i ich nie wydawać, bo większą wartość pragmatyczną będę miał z wdrożenia wiedzy z książki, która jest teraz in English, a nie procesu wielomiesięcznego wydawania czy negocjowania warunków i jakichś kosmicznych kwot, które trzeba na poziomie zaliczek płacić.
Czyli czytają ludzie nadal.
Powiem tak, ludzie kupują książki.
Okej.
Część z nich, część z nich te książki czyta.
<laughs> Zgodzę się z tym.
Mogę ci zdradzić pewną tajemnicę?
Dawaj.
Moim pierwszym biznesem, który otworzyłem, kiedy miałem szesnaście lat, prowadziłem go przez trzy lata, handlowałem książkami. Ja miałem ruchomy antykwariat.
Mhm.
Polska południowo-wschodnia, rzecz, że należała do mnie. To było jeszcze za komuny.
<laughs> Należała do mnie.
I to był, w cudzysłowie oczywiście mówię, bo się śmieję, ale, ale, ale ja prowadziłem firmę jako szesnastolatek, rozpocząłem. I to były książki. I to, co powiedziałeś, bardzo dużo ludzi kupowało wtedy książki po to, żeby je mieć, a niekoniecznie czytać.
I ten impulse buying, tak? A, czy impulse buying właściwie możemy powiedzieć, to, to jest ten element, który decyduje o tym, że często robimy pewne rzeczy, natomiast później niekoniecznie z nich korzystamy. I myślę, że to, to jest, to jest, to jest fakt.
Mhm.
No są różne powody kupna książki. Niektórzy kupują książkę, bo chcą mieć książkę w kolorze czerwonym na swojej ścianie czy, czy półce.
Tak, zauważyłam też coś, coś takiego.
Tak, niektórzy chcą mieć super rzeczy na prezent, niektórzy chcą um, oczekiwać na kuriera z dostawą. I to jest coś niesamowitego.
Po prostu lubią to uczucie.
Nie lubicie czekać na kuriera, jak on z paczką
To ciekawe,
Ja uwielbiam.
przyjeżdża, otwierasz kartonik, wiesz, co jest w środku, bo sama to kupiłaś, ale jest ten moment unboxingu, jest oczekiwanie na nową, nową pozycję książkową.
To jest jak prezent.
Ko- kolejne dzieło autora.
żeby ją mieć pierwszy.
My wydaliśmy teraz pięć książek Gary'ego Vaynerchuka, taki autor amerykański, i wydali, wygraliśmy, znaczy wygraliśmy, kupiliśmy licencję na jego szóstą książkę, to dopiero będzie wydana w, za, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego, bez w ogóle bez czytania jej.
Okej.
Czyli mówię, kupuję bez czytania, to jest moja oferta. On mówi, okej. I czekamy teraz na kontrakt.
Mhm.
Bo, bo wiem, że moi klienci chcą kolejną książkę od tego autora.
Okej.
A co jak on wyda piętnastostronicową książkę?
<laughs> Będziesz musiał sobie z tym poradzić po prostu.
Tyle, że jeżeli oni już zamawiają szóstą książkę, to znaczy, że czytają je jednak.
Tak.
Tak, tak, to nie jest kolekcjonowanie przy takiej ilości tytułów. Oni by kolekcjonowali inne książki w innych kolorach okładek, aniżeli tego samego autora.
Dobra. E, dobrze, dziękuję Wam bardzo. E, nasz czas niestety się kończy <laughs> e, tego spotkania, chociaż myślę, że mnóstwo tematów czeka, które moglibyśmy jeszcze spokojnie poruszyć albo rozwinąć. Być może, jeżeli będziecie chcieli, jeszcze moglibyśmy się kiedyś spotkać i porozmawiać. E, ja bardzo chętnie. E, dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mm, muszę tak niestety takim cięciem teraz zakończyć, ponieważ czas nas nagli. E, cóż,
Ja też dziękuję naszemu gościowi.
Przyjemność. Dziękuję.
Renata, dziękuję Ci.
ja również dziękuję.
Yy, Pierwszy raz.
<laughs> Pierwszy raz, tak?
Zawsze jest ten pierwszy raz.
Tak, także przepraszam za jakieś niedociągnięcia.
Fajnie, super.
E, liczę na wyrozumiałość.
Nigdy nie przepraszamy.
Cóż, masz rację. <laughs>
Dzisiaj ostatni raz, tak?
Ale wiecie, po prostu popełniamy błędy, nie boimy się popełniać błędów, ponieważ na tym tylko możemy się nauczyć.
Podciągniemy to pod autentyczność.
Mhm.
Tak jest, tak. Dobra. Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Cześć.